Dokument o 20.
I was 44 when it happened to me, might have started a bit earlier, and I didn't even know the meaning of the word perimenopause.
Miałam 44 lata, nieco wcześnie. Nie wiedziałam, czym jest perimenopauza. Objawia się lękiem i bezsennością.
You get up at 3 in the morning and you open your laptop.
Wstajesz o 3 nad ranem i googlujesz, co ci dolega.
What could it be? I don't see anybody who looks like me. Older, white-haired, sad-looking women with their heads in their hands.
Widziałam starszą, siwą, smutną kobietę z głową w dłoniach.
One ideal family.
Nie ma tylko jednej idealnej rodziny.
The world doesn't work like that.
Świat tak nie działa.
There's same-sex couples, solo parents.
Są pary tej samej płci, samodzielni rodzice.
I'm hoping by people seeing this show that it's going to open up everybody's eyes and they're going to be able to see a whole different world.
Mam nadzieję, że ten program otworzy oczy widzom, którzy zobaczą zupełnie inną rzeczywistość. Co oznacza dla ciebie miłość?
It means being accepted for who I am.
Być akceptowaną taką, jaka jestem. Od 20 lat Liz Dore prowadzi pionierskie warsztaty dla osób z niepełnosprawnością intelektualną i trudnościami w uczeniu się.
Their right to have relationships and to have sex.
Dziękuję. Mają prawo do związków i seksu.
Dokument o 20. Oglądaj w każdy weekend w STUDIOMED TV.